W tym odcinku pokażę, jak zrobić wyszukiwanie odwrotne. Otrzymałem ostatnio takie pytanie, jak zrobić takie wyszukiwanie, gdzie szukana wartość jest wewnątrz jakiejś tablicy z danymi, czyli wewnątrz tej listy. Tą szukaną wartością dla przykładu przyjmijmy, że będzie 36,31 i w wyniku chciałbym otrzymać wartość z pierwszej kolumny tej tablicy oraz z pierwszego wiersza tej tablicy. Tę wartość, która koresponduje z pozycją tej szukanej wartości, z pozycją wiersza i z pozycją kolumny. Dodatkowo jeszcze ta osoba, która mnie o to zapytała, powiedziała, że to nie koniec, bo jeszcze te wartości mają zostać do siebie dodane, więc to 27 powinno zostać dodane do 0,3 i w wyniku powinniśmy otrzymać 27,3. Słówko dokładne w tytule filmu oznacza, że będziemy wyszukiwali dokładnie takiej jednej z tych wartości, która jest tu wewnątrz tej naszej listy z danymi. Do dzieła! Zastosujemy operację na tablicach, bardzo sprytne operacje na tablicach. Będzie to wspaniała rozgrzewka przed szkoleniem z formuł tablicowych, które prowadzę w najbliższy piątek. Jeżeli masz ochotę, możesz się jeszcze zapisać przyjechać do Warszawy i na żywo przez cały dzień klikać tylko i wyłącznie formuły tablicowe. Do dzieła. Więc umieszczam kursor w tej komórce, w której chciałbym mieć wynik. Wpisuję równa się i żeby może lepiej zademonstrować, jak to działa, na razie zrobimy to tylko na fragmencie tej listy, a potem zmienimy adres tego zakresu na tak, aby obejmował wszystkie te wartości. I teraz powiem Excelowi, aby te wartości przyrównywał do tej wartości, dla której chciałbym znaleźć wynik. Jeżeli nacisnę teraz F9, aby podejrzeć, co z tego wychodzi, to otrzymuję tablicę, w której są prawdy i fałsze. Tak naprawdę to jedna prawda tutaj. Ta prawda jest na tej pozycji, na której jest ta wartość w tym obszarze, który wcześniej zaznaczyłem. I co teraz z tym dalej zrobię? Klikam Ctrl Z, powiem Excelowi, aby teraz te wyniki tego porównania, aby były mnożone, więc aby zachować kolejność działań, muszę to porównanie wziąć w nawiasy i chciałbym te wyniki mnożyć przez, znowu otworzę nawias, żeby zachować kolejność działań, przez elementy z pierwszej kolumny, do których dodam elementy z pierwszego wiersza tej tablicy, którą będę przeszukiwał. Zamykam nawias. Tutaj bardzo sprytna operacja. Jeżeli teraz do tego wektora jednokolumnowego dodam wektor jednowierszowy, to otrzymam taką tablicę, w której będzie tyle elementów, ile wychodzi z przemnożenia tych pięciu wartości przez te 5 wartości. Więc otrzymam 25 wyników. Sprawdźmy to. Zaznaczam ten zakres, to dodawanie tych wartości z tych zakresów. Klikam F9, aby podejrzeć, co z tego wychodzi i spójrz, jak pięknie. 25 wyników, tak jak mówiłem. Ta tablica ma ten taki sam rozmiar, jak ta tutaj. Więc jeżeli tę tablicę przez siebie przemnożę, to w tamtej były fałsze i jedna prawda. I ta jedna prawda jest na tym miejscu, na którym jest ta szukana wartość i ta prawda przemnożona przez jedną z tych wartości przepisze nam tę wartość. Więc klikam Ctrl Z. Jeżeli teraz całość bym chciał podejrzeć, co wychodzi z całej tej operacji, ustawiam kursor gdziekolwiek w tej formule teraz, naciskam F9 i spójrz, tak jak mówiłem, jest tablica, w której są zera, zera wychodzą stąd, że w tej pierwszej tablicy były fałsze, fałsze były mnożone przez jakieś wartości, dlatego powychodziły zera. Natomiast prawda przemnożona przez jakąś wartość dała nam tę właśnie wartość 27,3. Więc teraz wystarczy te wartości z tej tablicy zsumować. Klikam Ctrl Z, wrzucam teraz całość do środka, do funkcji suma iloczynów. Ta funkcja obsługuje operacje tablicowe, więc nie będę musiał całości zatwierdzać naciskając Ctrl Shift Enter. Wystarczy zwykły Enter. Sprawdźmy. Enter. Dobrze wychodzi. Przetestujmy to na innym wyniku. Może najpierw tę formułę naprawmy, przesuńmy te adresy tych zakresów tak, aby obejmowały wszystkie elementy z całego tego zbioru danych, więc wchodzę do tej formułki i modyfikujemy. Pierwszy wiersz ma być wzięty cały pod uwagę, pierwsza kolumna też cała od pierwszej pozycji aż do ostatniej i ta środkowa część, te wartości, dla których poszukujemy wyników, również powinny być wzięte pod uwagę wszystkie, także zaznaczam pracowicie cały ten obszar. Enter. Sprawdźmy, czy to działa. Weźmiemy jakąś inną wartość, na przykład tę. Ctrl C, Ctrl V, 22,4, co by się zgadzało? 22 wzięte stąd, 0,4 wzięte stąd, co daje nam w sumie 22,4.